Dane statystyczne dotyczące naszego miasta nie są optymistyczne. W dwa tysiące dwudziestym roku liczba mieszkańców Tarnowa zmniejszy się o kilkanaście tysięcy i będzie nas około sto tysięcy mieszkańców. Im dalej, tym gorzej. A do tego będziemy się starzeć znacznie szybciej niż mieszkańcy innych miast.
I starzeje się nie tylko dlatego, że wyjeżdżają z niego młodzi ludzie, ale starzeje się generalnie rzecz biorąc. Rośnie nam liczba emerytów za kilka lat, za osiem lat, aż dwadzieścia jeden procent tarnowian to będą dzisiejsi emeryci, znaczy osoby w wieku emerytalnym, dokładnie mówiąc. To jest zły symptom, dlatego że on powoduje utratę szans rozwojowych miasta, dlatego że to jest dosyć oczywiste, ludzie starsi mogą pełnić w tym obiegu pracy tylko część funkcji, które są niezbędne do tego, aby miasto się rozwijało. Wobec tego poszuku-, poszukuje Tarnów, Tarnów powinien poszukiwać pilnie szansy na to, żeby przyciągnąć młodych ludzi.
Już teraz z Tarnowa chętniej wyjeżdża się niż przyjeżdża. Studenci wybierają inne miasta do studiowania, a później już raczej tu nie wracają.
W swoich zawodach, w zawodach gospodarki wiedzy, mówię tu o inżynierach, mówię tu o ludziach edukacji, mówię tu o ludziach, którzy związani są z kreatywną twórczością. Tutaj po prostu nie ma miejsc pracy, wobec tego wybierają większe miasta bądź wyjazd za granicę.
Prostą receptę na ten problem ma radny Jakub Kwaśny.
Zasiedlania nowymi osadnikami miasta Tarnowa, lepszej polityki prorodzinnej, bardziej przyjaznej polityki budownictwa mieszkaniowego, to niestety nie zatrzymamy młodych ludzi w Tarnowie. Lepsze miejsca pracy, lepsze perspektywy. Tak naprawdę powinniśmy wykorzystać ten wewnętrzny potencjał, który mamy i który w perspektywie najbliższych lat będzie można wykorzystać i sfinansować z pieniędzy z Unii Europejskiej.
Gdyby to było takie proste, coś jednak zrobić trzeba.
Musimy coś zrobić, tak? Musimy podejmować takie działania i podejmować takie próby, żeby zahamować ten proces. Jak się czegoś nie spróbuje, to się nie przekonamy, czy to miało sens, czy nie. A chyba najgorszą rzeczą jest, najgorszym grzechem jest grzech zaniechania.
Receptę na to, choć już nie taką prostą, ma Stowarzyszenie Miasto w Internecie i jego prezes Krzysztof Głąb. A jaką zdradzimy już wkrótce. Julita Majewska, Tarwizja.